Najmilsi bracia i siostry, Pan rzeczywiście zmartwychwstał. Ukazał się swoim uczniom w czasie Wigilii Paschalnej, którą odprawialiśmy świętą noc Zmartwychwstania. Przeżywaliśmy tę prawdę, słuchając Słowa Bożego i uczestnicząc w modlitwach. Teraz zwyczajem uświęconym wiarą naszych przodków zebraliśmy się, aby po świtaniu, któremu Chrystus przyniósł nadzieję życia, ogłosić uroczyście, że Pan żyje i by wyznać wiarę, że On jest życiem i zmartwychwstaniem naszym. Gdy będziemy szli za Chrystusem zmartwychwstałym obecnym w Najświętszym Sakramencie, jako Jego uczniowie, niechaj nasze serca płoną wiarą i miłością, jak serce Jego Matki i apostołów. Niechaj światło życia, które Bóg zapalił w nas przez chrzest i podtrzymuje przez Eucharystię, oświeci świat, któremu idziemy świadczyć o zmartwychwstaniu i życiu Chrystusa. Chrystus prawdziwie zmartwychwstał, alleluja.
Jemu chwała i panowanie przez wszystkie wieki. Alleluja.
Niebo i ziemia cieszą się, alleluja.
Ze zmartwychwstania Twojego, Chryste, alleluja.
Módlmy się. Boże, który co roku weselasz nas obchodem zmartwychwstania Pańskiego, spraw łaskawie, abyśmy, sprawując doroczne uroczystości, stali się godnymi dostąpienia radości wiecznej. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Wesoły nam dzień dziś nastał.